Żeby rósł wskaźnik dawstwa, czyli coś, co jest określane mianem liczby zgłoszonych dawców w stosunku do populacji w przeliczeniu na milion mieszkańców, odpowiedź jest bardzo prosta. Po prostu trzeba zgłaszać większą liczbę dawców. Są pewne ograniczenia, czy były pewne ograniczenia w czasie pandemii, gdzie szpitale zostały przekształcane w szpitale jednoimienne, gdzie były jakieś lockdowny, wyłączenia szpitali, nawet z takich powodów, że personel chorował i oddziały musiały być zamykane albo znacząco zmniejszały swoją aktywność. Do tej aktywności pełnej wracają w tej chwili, czy wróciły w tym roku. I tak naprawdę to jest kwestia tego, aby personel szpitala wspomagany, zwracam na to uwagę, wspomagany czy wspierany przez personel zarządzający szpitalem, myślał o tym, że jeżeli jest taka możliwość, to potencjalnego dawcę należałoby zgłosić do Poltransplantu.